To była najbardziej absurdalna rzecz, jaką usłyszałem od lekarza. Mój syn od tygodnia skarżył się na silny ból ucha. W końcu poszedłem z nim do przychodni, gdzie przyjął nas pediatra. Starszy pan, który wyglądał, jakby praktykował jeszcze w czasach, gdy aspirynę uważano za nowoczesny lek. No cóż, powiedział, zaglądając do ucha przez otoskop. Widzę problem. Chłopiec ma w uchu żyletkę. Żyletkę? Wykrztusiłem. Jak to możliwe? Lekarz wzruszył ramionami. Dzieci wkładają różne rzeczy. Klucze, koraliki. Tu akurat mamy żyletkę, ale on nawet nie ma dostępu do żyletki. Protestowałem. To niemożliwe. No cóż, ona tam jest. Odparł, jakby tłumaczył pogodę. Musimy ją wyjąć. Zanim zdążyłem zaprotestować, pielęgniarka podała mu długą pensetę. Syn wił się i krzyczał, gdy lekarz grzebał w jego uchu. Po chwili wyciągnął kawałek folii aluminiowej z czekolady. Hmm, mruknął, oglądając żyletkę. Wygląda na to, że się pomyliłem. Pan myślał, że moje dziecko ma żyletkę w uchu i po prostu chciał pan to wyjąć pensetą. Wrzasnąłem. Lekarz zmarszczył brwi. No cóż, czasem się zdarza, ale widzi pan, wszystko w porządku. Nie, nie wszystko w porządku, syknąłem. Jak pan mógł nawet przez sekundę założyć, że to żyletka? I dlaczego nie zlecił pan zdjęcia rentgenowskiego? Po co? Odparł, zdejmując rękawiczki. Już wyjąłem. Wściekły. Zgłosiłem sprawę do dyrekcji przychodni. Okazało się, że lekarz miał już kilka podobnych wpadek. W zeszłym miesiącu diagnozował złamanie czaszki u dziecka, które po prostu miało gumę do żucia we włosach. Do dziś drżę na myśl, co by było, gdyby to naprawdę była żyletka, a on po prostu przeciąłby mu błonę bębenkową. Lekarze powinni leczyć, nie zgadywać.